Witajcie w kolejnym odcinku z Paper Mario The Origami King. Ja jestem Marks i kontynuujemy tutaj zwiedzanie okolic tutejszych wieży. A zaraz udamy się do Snifit Town. I nie na imprezę, tylko dla nauki. Tutaj jest, o, tutaj jest ten kwadrat. Dobra. Teraz już tutaj wszystko zwiedziłem i teraz się trochę boję jednej rzeczy. Bo te trzy pierwsze kryształy to było łatwo znaleźć, bo ja tak kopałem w takich dla mnie oczywistych miejscach, ale też trochę tak randomowo, jak było z tymi tam akapiecami, ruinami, ale teraz to ja nie mam pojęcia, gdzie jest ostatni. Bo ja nie mam pojęcia, gdzie to jest jeszcze specyficzne miejsce, bo raczej w Tarrey Town to nie będzie. Znaczy Tarrey Town, co ja gadam? Snifit Town. Myli mi się z Zeldą, bo Zeldę też nagrywam. Tam było Tarrey Town. No, tam było Tarrey Town. Mi się myli, bo ja nagrywam, bo ja wrzucam na zmianę filmy z tego i z tego, mi się myli. Myli mi się content. Czy content. Ja to na razie ogrywam tylko dla zabawy, a nie żeby się tak jakoś specjalnie wybić. Zawsze chciałem się trochę pobawić z tym YouTube'em, więc dlatego to robię. Idziemy do hotelu. Dalej muzyczkę grają. La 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 la. Pam param pam. Tyn tyn tyryn tyn. Tyryn ty ty tyry ty tyry tyn. Tyn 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 tyn. Pam param pam pam pam. Dobra, coś tam tołdy, tołdowe statuły. Mnie to mało obchodzi, bo ja wiem, co musimy zrobić. Ja to wiem, że cztery statuły, tak, mogę to przeczytać twoje notatki. Tutaj jest taka inna rzecz, to jest kolejna rzecz i tutaj, patrz, tutaj są drzwi, których nie możemy otworzyć w żaden sposób.
A nie, muszę chyba wszystkie notatki przeczytać. To jest dziwne, bo historia jest jakby jak wchodzimy do góry, to idąc dalej jakby cofamy się wstecz historii, tak? To, a nie, że tutaj jest początek, idziemy ku dalszej części historii, tylko my zaczynamy na końcu historii i się cofamy. Taki niespodziewany motyw. No tak, jego mocy potrzebujemy, żeby zasilić te tam ogień i żeby to zrobić, potrzebujemy tańca, a jak widzimy, tutaj do tego tańca jest pokazana strzałka, tylko że ona jest skierowana na ten pokój, którego nie możemy otworzyć. O. Jakiś tam pokój. O, coś... Jakiś zielony w zielonych ubraniach nie, jakiś gościu i z wąsami. To Luigi. Gdzieś tam jest. Ja wiem, gdzie on jest. On tam jest przy tej lampie Aladyna. Przy tej lampie takiej jak dżin, jak na dżinów. Nie? Bo oni... No bo tam było napisane L przyklejone właściwie na tą lampę. Nie wiem, czy to był jakby... Nie wiem, czy to był jakiś posąg albo jakaś statua, w sensie to był jakiś zabytek, a Luigi sobie tam nakleił L-kę i trochę jakby zdewastował jakąś posąg, pamiątkę, cokolwiek. Idziemy tam. Czy tędy ja wejdę? Przejdę. O! To nie Luigi konkretnie. Jest to jakiś gościu. Tolk. Co? 10 tysięcy. Nie mam tyle! Dobra. Chcesz zagrać? Tak. Serio to muszę... Serio trzeba wydać tutaj 100, żeby przejść fabułę? Głupie. A co jakbym nie miał? Co jakbym miał, nie wiem, 58? Musiałbym farmić? Nie gadaj. Jakieś proste, coś tam mod. Jestem już gotowy? Patrz na twarz. Na twarz? Mam ci patrzeć na twarz i określić twoje emocje. Co? Strange. Tak. Co się dzieje? Czy to jest RNG? Czy randomowo? Wrong.
Nie, sorry. Jeszcze dwa. Left is two. Ale to się nie różni! Ty się niczym nie różnisz. Dobra, skoro nie strange, to może to. A, to jest tak specjalnie, że mam trzy próby. Mam trzy próby i cały czas jest to samo. Jak mam trzy próby, no to jak trzy razy nie trafię. Kurde! Jak trzy razy nie trafię, to muszę jeszcze raz zapłacić, kurde. Czyli albo sad, albo spiful. Nie wiem. Nie wiem, sad, sad dam. Tak. Proszę. Ale jeśli co każdą próbę to jest w ogóle zmieniane, to jak? Kurde! Oh, so sorry. <sighs> Kolejne 100 monet muszę wydać, tak? Ty. Yeah! Mam nadzieję, że to nie jest tak, że jak na przykład teraz zaznaczę Strange, to potem w następnej próbie to już nie będzie zmienione coś. Dam na Speedful, bo tego jeszcze nie robiłem. Chociaż to było w poprzednim dobre. To było w poprzednim dobre, więc to teraz będzie źle. Tak? No. Zwaliłem, zwaliłem, zwaliłem. Co to może być teraz? Może to faktycznie będzie ten Strange? Strange. Proszę. A, proszę, bo ja zbankrutuję. Błagam. Oszuście! Kurde! To nie jest last chance. I nie mam już coinów na to, żeby to zagrać jeszcze raz. No ale to się nie. Ehehehe. Ha, ha, ha. Jeśli się śmiejesz, to może to jest jakaś podpowiedź? Że skoro się śmiejesz, to ty nie jesteś sad? Tylko to drugie? Tak! O to chodziło chyba! Czy ja nie wiem? Nie zrozumiałem tej minigierki. Tak totalnie nie rozumiem tej minigierki. Jak ty to zrobiłeś? Nie, nie możesz wygrać tej gry! Ja gratuluję. Co? Jak gratuluję? Zobacz tutaj. Eee! O, serio?
Aha. Wybiegł, rozwalił skrzynkę, przewrócił dywany. Gdzie teraz uciekł? A w dywanie czerwonym jest... O, mogę... Potrząść. Nie po coś innego. Potrząsnąć. Znaczy potrząsnąć to by wyglądało bardziej jak pocieranie, nie wstrząkać, tylko się lampę pociera. Mario, uratowałeś mnie. Nie wiem, jak wygrałeś tą grę. To on w ogóle, no bo mi się wydaje, że czyli jednak była jedna opcja i to się nie zmieniało co każdą rundę, tylko po prostu jak on się śmiał, to raczej nie był smutny, więc nie był sad, więc zostało to drugie, ostatnie. I pewnie o to chodziło, chociaż nie wiem. Coś tam, Peach Castle, klucz szukałeś? Aha. Suite key, pewnie to jest do tego pokoju, tak? Ja pierniczę. Okej, czyli tylko to tutaj był? No okej. Pora odkryć tajemnicę sekretnego pokoju. Tajemnicę sekretnego pokoju. Pa, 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 pa. Pam, pa, pa, param, pam. Ty, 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 ty.
Nawet to wygląda tak samo. Wyglądają bardzo podobnie. I tutaj! Ale sprytne! Ale sprytne! I tutaj jest ten taniec za ścianą. I ręka mu tam wychodzi. Wow, ale to przekminili. Fajnie. To jest sekretny taniec, który musimy tam zatańczyć. Co, Oliwia? Aha, mogę cię prosić do tańca i do śpiewania. Aha, to ona będzie śpiewać, a my będziemy tańczyć. O, trochę się wstydziła. I do it! Wspaniale. No to zaczynajmy lekcję. Czemu się zrobiło ciemno? Zaczynaj. No. Czemu się to... Coś odwala? Co się stało? Czemu zgasło światło? Mam nadzieję, że nie... Mario! Co ty im zrobiłeś w międzyczasie? Dobra, nie wnikam. Albo co oni sobie sami zrobili w międzyczasie? Desert Tower. O. Figurka 69. Dobra, to nie było śmieszne. Poproszę pip! Już trzecie. Ty, co się tak cicho zrobiło? Wszyscy wyparowali, czy co? Czyli wszystko zaczyna nam się tak naprawdę już układać. A la la la. Pam, pam, pam.
Wow. To jest dopiero nuta. Pam, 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 pam. Tyrydyrydyn, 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 tyn, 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 tyn. Tyrydyrydyn, tyrydyrydyn, tyn, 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 tyn. Tyrydyrydyn, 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 dyn, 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 dyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Nie, telewizor! Czemu ten telewizor się zawsze musi tak wyłączać, kiedy... Zawsze jak ja nagrywam. Sorki. Że widzieliście tam jakieś rzeczy, po prostu mi się telewizor wyłącza i... O, kolejny. No, sobie nadrobię, kurde. Sniffy, kurde. Złodziej, który mi kradł kasę i dawał jakieś głupie zadanie, które... Znaczy zadawał jakieś durne zagadki, które... Po pierwsze, on pokazywał twarz, taką samą, tak? Taka sama twarz. I ja miałem na ślepo wybrać, jaką on ma, jaka to jest emocja jego. A, tutaj był romb, dobra. Czyli każdy jest kształt inny. Tam jest... Aha, tam jest to kadzidełko takie jakby, bo tam dymek leci, dobra. No to lecimy w takim razie. Próbujemy. Dobra. Teraz to jest My Heart at Burning. Dawaj. Wow. Mam nadzieję, że to nie będzie... Te posągi z tyłu. La, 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 la. Mam nadzieję, że nie dostałem tutaj praw autorskich za tą piosenkę. Yo! Będę mógł jeszcze jej posłuchać. What the hell? Halo? Co to za transforma? Yo! Yo!
To zadziałało i otworzyło nam się przejście do trzeciej świątyni. Brawo, Oliwia! Jesteś kozacka! To nie był głos Oliwii. A może to był? W sumie to oni gadają napisami, więc nie wiem, jaki jest głos Oliwii. Bo skoro oni gadają napisami, ona też gada napisami. O nie, nie będzie już może tego posłuchać. Już kurde myślałem, że będę mógł tego posłuchać sobie. Cholipka, szkoda, że nie można sobie jeszcze tego posłuchać, bo to była fajna piosenka. Mam nadzieję, że nie dostanę praw autorskich. Ale do tej świątyni wejdziemy sobie w następnym odcinku. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Takie szybkie pożegnanie i do zobaczenia. Cześć!